Witam serdecznie, Ela Serafin, Prestige Financial Advisers. W tym filmiku chcemy podzielić się użytecznymi informacjami na temat programu Shared Ownership, nazywanym też Part Buy, Part Rent. Jeśli macie za niskie dochody lub niewystarczający depozyt, aby starać się o zakup nieruchomości w standardowym trybie, program Shared Ownership może być ciekawą alternatywą. Oferuje on swoisty, współwłasnościowy kontrakt ze spółdzielnią mieszkaniową, Housing Association, i daje Wam możliwość wykupienia części udziałów, zwykle od 25% do 75%. Pozostała część należy do spółdzielni, do której będziecie płacić comiesięczny czynsz. Zazwyczaj koszty miesięcznej raty kredytu, czynszu i opłat spółdzielczych nie przekraczają ceny wynajmu podobnego mieszkania w okolicy. Jakie warunki musicie spełnić, aby zakwalifikować się do programu? Przede wszystkim musicie mieć co najmniej 18 lat. Nie stać Was na zakup 100% nieruchomości ze względu na dochody lub wysokość depozytu. Roczny dochód Waszego gospodarstwa domowego nie może być większy niż 80 tysięcy funtów lub 90, jeśli mieszkacie w Londynie. Musicie być tak zwanymi first time buyers lub nie posiadać obecnie żadnej innej nieruchomości mieszkalnej. Powinniście mieć także dobrą historię kredytową. Jako że kupujecie tylko określony udział w nieruchomości, będziecie potrzebowali niższy kredyt hipoteczny. Zwykle musicie dysponować minimalnym depozytem w wysokości 5% wartości udziału, a niektórzy kredytodawcy dopuszczają także kupców bez wkładu własnego. Czynsz, który płacicie za pozostałą część, jest zwykle po zredukowanej stawce w stosunku do tych obowiązujących na rynku. Poza tym warto pamiętać, że im większy udział posiadacie, tym mniejszy rent płacicie. Macie możliwość wykupienia w przyszłości dodatkowych udziałów i powiększenia ich nawet do 100%. Proces ten nazywany jest staircasing. Udziały, których jesteście właścicielem, możecie w przyszłości odsprzedać. Musicie ponieść 100% kosztów związanych z ground rent i service charge, niezależnie od wielkości waszego udziału. O ile macie pełną swobodę co do tego, jak urządzić wasze mieszkanie, pewne prace strukturalne będą wymagały uzyskania zgody od spółdzielni. Nie możecie podnajmować nieruchomości osobom trzecim. Starając się o kupno mieszkania w shared ownership, musicie mieć świadomość, że Housing Association zwykle przeprowadza dodatkowe sprawdzenia waszych możliwości finansowych oraz sytuacji rodzinno-zawodowej i często przyznaje priorytet osobom zatrudnionym w sektorze publicznym, tak zwanym key workers, mieszkającym lub pracującym w danej dzielnicy lub posiadającym większą rodzinę.
Jeśli w przyszłości zdecydujecie się sprzedać swoją nieruchomość, spółdzielnia mieszkaniowa może zastrzec sobie prawo do pierwokupu. Zainteresował Was ten program lub macie dodatkowe pytania? Jeśli tak, zadajcie nam je w komentarzu lub skontaktujcie się z naszym biurem. Warto podkreślić, że w Prestige Financial Advisers wstępna konsultacja oraz ustalenie zdolności kredytowej jest bezpłatne i niezobowiązujące. Nasza standardowa opłata za pomoc przy uzyskaniu kredytu hipotecznego pod zakup nieruchomości w programie Shared Ownership wynosi 399 funtów.